Cześć, dzisiaj pokażę wam wszystkie jumpscary, wszystkie straszne momenty i sceny w, oczywiście w nowej grze o FNAFie, e, Into the Pit. Zapraszam serdecznie. O kurde. No tu są naprawdę takie przerażające momenty, mimo że jest to gra jakby pikselowa, nie? O kurde, ty, kto to był? O lol, patrzcie. Jesus Christ. Masakra, naprawdę jest upiorna ta gra. Porwał tego. Dużo jest przerażających tych scen, nie? Która wam się najbardziej taka podobała albo była najstraszniejsza? Ty, co jest? Ten się zamienił w tego tatę, nie? No to jest ten koszmar, co miał to, ten chłopak Oswald. Wow! Do tego to nie widziałem w tej grze akurat. Jesus Christ, tu są naprawdę bardzo, bardzo takie sceny, e, słuchajcie, mroczne, nie? Kurka, wszystkie przerażające sceny w FNAFie Into the Pit. Ciemno jakoś się zrobiło. O kurka, no. Straszne chwile, straszne momenty. Freddy. <laughs> To nie było straszne. Się tak średnio. O kurde. No jest mroczna giera, nie? Mimo że to pikselowa wersja. Wow. <laughs> Jeszcze te dźwięki, nie? A on nas tu widział.
Jest ciekawie, nie? A, tutaj jak nie zrobicie... O, minigierek, nie? Chica, nie? Nic nie widać. No, tu ona poszła coś zjeść, nie? Jak się nazywał ten fioletowy? Jest to trochę przerażające, nie? <laughs> A, my siedzimy w Freddym? A, tu jest ta jumpscare z tego. Wow. Tutaj jak wygramy, nie? Ty, Chica się tu pojawiła. Ale robi hałas, to chyba niedobrze, nie? LOL? Co jest? O kurde, tego nie widziałem. LOL. Endoszkielety. Hm. Oczywiście jak nie, nie będziemy odpowiednich przycisków klikać, to... Oj, za późno. Freddy, ty. Tego momentu nie widziałem w tej grze.
O kurde, ty. Ło kurka. O nie. Tego ojca szarpie. Ty, o kurde, w tych kulkach. A mu rękę ugryzł. Co z moim... Co z moim e, tym głosem? Freddy? O kurde. Tu się, że stał się jednym z nich, nie? Kto? Kim jestem? Hmm. Wow, naprawdę nieźle. To są te wszystkie sceny, słuchajcie. No, powiem wam, że gierka całkiem naprawdę dobra. Ta, bardzo dobra. Jak graliście w nią, to dajcie znać, co myślicie.